Pewna pani naukowiec z Rosji przypomniała, bo Włodzimierzowi Putinowi zarzuca się, że porywał ukraińskie dzieci. Proszę Państwa, z punktu widzenia działań wojennych, proszę Państwa, no to co? To żadne dzieci z tych terenów, które zajęli Rosjanie, nie wróciły pod kontrolę, na tereny pod kontrolę ukraińską, no wróciły. A proszę Państwa, jak można, ja się tak zastanawiam, ja Państwu tego nie publikuję, ale mnóstwo jest tych przesłuchań, bo nie ma nigdy czasu. Mnóstwo jest przesłuchań ukraińskich żołnierzy, którzy przyznają się do zbrodni wojennych na terenie na przykład Mariupola, bo z tamtych okolic jest najwięcej sierot. Żołnierze ukraińscy przyznają się i dostają wyroki, ostatnio dostał jeden 25 lat, że strzelali do cywili. No to proszę Państwa, jeżeli zamordowali, a w Mariupolu bardzo dużo Rosjan mieszkało, ukraińskich obywateli, ale rosyjskiego pochodzenia, no więc jeżeli zamordowali Ukraińcy rodziców, a było to dziecko wychowywane w języku rosyjskim i tak dalej, no to zastanówmy się, jakby to było, gdybyśmy to my Polacy na przykład zajęli okolice Lwowa, ten Wołyń, bo na przykład tam by dochodziło do jakichś mordów. No taka sytuacja, taka interwencja by była, taka misja. No i mamy zamordowanych rodziców, a dzieciak wyraźnie mówi po polsku. To oddalibyśmy go Ukrainie wtedy? No jak byśmy się zachowali w tym momencie? Proszę Państwa, Rosjanie wielokrotnie publikowali, jak te dzieci żyją, w jakich rodzinach żyją i no, ja nie widzę tam krzywdy tych dzieci. Tu chodzi tylko o formalność, tak? O formalność. No to ta pani naukowiec przypomniała Międzynarodowemu Trybunałowi Karnemu sytuację z wojny koreańskiej. Tu mamy, proszę Państwa, wnętrze samolotu i koreańskie dzieci, tu niemowlęta akurat, w tych kartonach popakowane, w tych skrzynkach i one, proszę Państwa, tu troszkę starsze, sieroty i te dzieci były z Korei wywożone do Stanów Zjednoczonych. Mimo że, jak twierdzi ta pani, ona to podobno badała, rodziny były ich na terenie Korei, jak Amerykanie tam opuścili. Międzynarodowy Trybunał Karny, ja czytam rosyjską wersję tych zdarzeń. Międzynarodowy Trybunał Karny absurdalnie oskarżył Putina i prezydencką komisarz do spraw dziecka panią Marię Lwową-Bełową, o deportację ukraińskich dzieci ze strefy konfliktu zbrojnego. Jednocześnie do Rosji nie wpłynęła ani jedna prośba potwierdzająca, że dzieci zostały oddzielone od rodziców lub że jakiekolwiek dziecko zostało deportowane przymusowo, wywiezione na terytorium Rosji. W związku z tym przychodzi na myśl inna historia uprowadzenia dzieci. I to się naprawdę wydarzyło. Na początku kwietnia 1975 roku rząd Wietnamu Południowego całkowicie stracił kontrolę, przepraszam, to dotyczy Wietnamu, całkowicie stracił kontrolę nad północną częścią swojego kraju. W tym czasie Stany Zjednoczone, które praktycznie nie brały udziału w wojnie, ogłosiły zamiar ewakuacji kilku tysięcy rzekomo osieroconych dzieci z Wietnamu Południowego na zachód. Operacja była, poczytajcie sobie Państwo, operacja była nazwana Baby Lift, jednym słowem, Baby Lift. W Ameryce już czekali przybrani rodzice na te dzieci. Dzieci przewożono samolotami, niektóre po prostu zawiązywano pasami bezpieczeństwa i umieszczano je w kartonach. Na zachowanych fotografiach nie ma osób dorosłych, z wyjątkiem ochotników. Większość dzieci wymagała pomocy medycznej po przyjeździe, ponieważ były odwodnione. Od razu pojawiły się wątpliwości co do sieroctwa większości dzieci biorących udział w akcji Baby Lift. Kiedy wolontariusze zaczęli zbierać pomoc dla dzieci, zorientowali się, że Amerykanie po prostu je porwali. Była afera, no ale nie ma afery. Oczywiście są wśród nich dzieci, które naprawdę straciły rodziców, były znaczy, jednak większość dzieci powiedziała, że nie są sierotami. To tłumaczyła Jane Barton, tłumaczka Amerykańskiego Komitetu Przyjaciół Służbie Publicznej w wywiadzie dla San Francisco Chronicle 13 kwietnia 1975 roku. W amerykańskich sądach wniesiono wiele pozwów w imieniu dzieci, później wielu udało się połączyć z biologicznymi rodzicami. No proszę Państwa, no to był rabunek dzieci, rzeczywiście. Jest to jakby udokumentowane, a tam jeszcze nie stwierdzono niczego. A już się wydaje. No i oczywiście Międzynarodowy Trybunał w Hadze pewnie o tym nigdy nie słyszał. To jako ciekawostka, proszę Państwa.